Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony QrChuck, jest ze mną Snowman, który coś tam kombinuje na dole, no zobaczmy. <gasps> Co ty tu budujesz?
Siemanko.
Cześć, cześć, co budujesz?
Dobra.
Domek. Okej, Snowmanowy domek. Tam też coś się wydarzyło, zaraz idziemy w tamtą stronę, proszę bardzo, idziemy. Tutaj się za to buduje zid. Tak, już ma takie płotki, króliki hoduje, grzybowe drzwi, grzybowe tło i ognisko jak na razie. Ale on się tutaj rozbuduje, uwierzcie mi. Tylko musimy mu trochę dać czasu, bo grał tylko wczoraj i go teraz też nie ma. A ja chciałem dzisiaj zbudować coś, ale to na razie nie. Na razie mam zamiar iść... A, niech ci będzie, że sobie zostawię te otwarte drzwi. Chciałem iść w tą stronę i po prostu tutaj coś podkrywać, bo tam do końca mapy nie mamy odkrytej. Kurde, dziabły mnie. Bo problemem by nie było, jakbym się przeszedł. Dobra, o, mogę iść z tym. To będę miał jakieś światło i jakby co jeszcze ochronę. Taką jakąkolwiek na pewno. Dobra. Światło, światło, światło. Cholera, nie trafiłem go. A, nieważne. I znowu, ło, aż się wystraszyłem, że tam wpadnę. Muszę trochę patrzeć jeszcze na mapę oprócz tego. Okej, okej. I chyba będziemy zmuszeni dodać sobie, bo nie będziemy robić tak, że będziemy grać na innych mapach, tak, że tam będzie główną mapą, to będziemy się starać budować i tak dalej. A na innych po prostu będziemy czasami robić odcinki, żeby tam pokazać jakieś nowe rzeczy, bo tu już wszystkich nie ma. Niestety. Choćbym chciał, to no niestety trzeba robić na innym świecie. Dosyć dziwnie jest to w Terrarii rozwiązane. Powinno być wszystko na jednym i fajnie. Dobra, podpal się chociaż. Wystarczy, że one się podpalą, to ja będę miał drogę. A, trafiłem go. Fuck yeah. Ej, teraz już nie mogę go trafić, bo po co? I zrobiłem sobie chyba nowego hooka, nie wiem, czy był na poprzednim odcinku hook ten taki niebieski, szafirowy. Cholerna ryba. Dobra. No Snowman sobie buduje, on dzisiaj mnie nie lubi, on sobie buduje dzisiaj.
Tak.
O, nowy barwnik chyba. A, nie. A ja sobie pozwiedzam dżunglę, zobaczę, co tu ciekawego mamy. Nic. Oh shit. A nie, to jest ten słaby snatcher, co ma 60 HP. No chodź do miecza, dobra, miecz, miecz. Też przydałoby się ściąć trochę drewna znowu, bo nie mamy. Wiecie, jak się buduje, to tak jest. Okej, tu się udało przejść w miarę. Spoczko. A, to wy mnie tutaj atakujecie, dziady. Cholera, nawet mocno mnie atakują. A ja ich nie widzę, bo one są małe. I jest ciemno i ciężko je trafić tą bronią poza tym. Ale nie sądzę, żebyśmy już coś znaleźli na tym świecie ciekawego, bo... Widzicie, tu tylko jeszcze nie byliśmy. Jedynie co to można jeszcze ogarnąć tam podziemia tutaj i tak dalej i będziemy się musieli przenieść na inny świat po prostu. Tu pustynia. Czyli jednak nic takiego. Ale zaraz drzewa są, to sobie pościnam, bo musimy mieć drzewa. Drewno, drzewa, drzewa, drewno. Drewno dla mnie i w ogóle. O, moja głowa. Co to? Atakują cię tam.
Tak, odrzutowiec startuje u mnie w domu.
Dobra. To i tak rzadko mówisz, to wiesz, wyłącz sobie mikro i jakby co, to sobie powiesz. Nie, że coś, po prostu mało mówisz. <laughs> Ciba. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, o kurde. Dąż do niebieskich. Bo zawsze o tym zapominamy. A, gincie, gincie, gincie. O, lens wypadł, to jest bardzo rzadkie podobno teraz. Znaczy nie aż tak bardzo, że nie wiadomo, co się z tym dzieje, ale... Dobra, tu trzeba jakoś się przez wodę przedostać, bo tu takie pseudobagna mamy. A to jest ocean już.
O, kraba trafiłem niechcący, przepraszam, panie krabie. No, chyba mi wybaczy. O, mam skrzynię wodną. O! Jakieś nowe buty, lol. Nawet nie wiedziałem, że jest coś nowego tutaj. O, jak się domek zmienił ładnie. On jest chyba AFK. Co to za buty? Water walking. O, zarąbiście, mogę chodzić po wodzie. O ile się nie mylę, bo no, nazwa water walking chyba oznacza, że chodzę po wodzie. Tak, mogę chodzić po wodzie, yeah! Zajebiste buty. Postawimy tu pochodnie. I kurczę, kurczę, kurczę. Przydałby mi się dzień. Kiedy jest dzień? Pokaż się księżycu.
Dalej słychać ten odrzutowiec?
Nie. Jeśli mnie to nie słyszałeś, to znalazłem buty do chodzenia po wodzie.
To dobrze.
Jezusowe buty.
To dobrze, to mi dasz. To mi dasz, bo ty masz te odlatujące czy jakkolwiek.
Nie, nie dam ci nic.
Dasz nie?
Nie.
Tak.
Dobra, tutaj bym zbudował wieżę. Ja tu chciałem zbudować wieżę i ją zbuduję. Chociaż nie wiem, tutaj ją zbudować, czy dobudować, może jeszcze dobuduję tutaj terenu. Bo tu mam na to możliwości, ponieważ mamy tego dirtu dużo. Dirt, dirt, dirt. Wkurzają mnie te takie dopełnienia czasem. O, to takie połóweczki klocków. Schodki. O mój Boże, kot. Czy to było słychać, jak on miau knął?
Tak.
Świetnie. Dobra, i tu zrobimy tak, tak. Jeszcze raz tak. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć powiedzmy. Tu jest drewno chyba. Okej. I to trzeba w środku wypełnić. Tak, trzeba. Okej. Raz, dwa, trzy. To jeszcze raz wyżej. O, dobra. Nie, Boże, nie to chciałem zrobić. Myślałem, że już się kilo wyłączy, że tak powiem. No, niech będzie, że tak to zrobimy. Też pochodni stawiać nie chciałem. Ale po co mnie słuchać?
Okej, jak ja to myślałem, żeby tu zrobić tak, tak. To chyba linę. Dobra. To budujemy do góry. Skoczę, okej. O, cześć tak w ogóle, cześć.
Ja mam.
I tu może bym robił taką wnękę. O, coś takiego. Wow. No, kocie, przestań. Nie, to jedno wyżej będzie. Okej. Tak będzie spoko. Jaki bongos. Jest, jest. Dobra. Ja pierniczę, działa. A, bo jeszcze tu nie dodałem kloca. I teraz okej. O, dzień się zaczyna spoczko, bo akurat budowa się nie skończyła jeszcze, to może się zaczynać ten dzień. Coś na ten sposób. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba też jest sześć, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jeszcze jeden. O, mogę chodzić w klockach. Zarąbiście. Teraz to mi się wydaje, że za duże to jest.
Co ty budujesz?
Wieżę.
Mhm.
Oddzielającą nas od tamtych. Rozumiesz?
Tak, widzę, że budujesz wieżę celowo dla mnie.
Nie.
Tak, dla łucznika.
To nie jesteś łucznikiem, to oddaj mi broń. <laughs> Odsuń się sam.
Nie!
Odsuń się, bo chciałem tam postawić klocka. Brawo, strzelił do mnie i sam się zranił, debil. Jest debil, totalny debil.
Czekaj.
I tu chyba w tą stronę, o tak, dobra. I tu wybudujemy coś takiego. Pięknie. Okej, i tu tak. Coś takiego. Dobra. Może być. I teraz tylko tutaj trzeba tak, na środku czy workbench się postawi? Nie. A to nic, tak nie będzie potrzebny.
Okej. Zaraz, zaraz. Potrzebuję tego dużo po prostu teraz. Ja sobie to mogę później zamienić, więc zrobię z tego wszystkiego. O, sporo. Sporo tych ścianek. I dirt wall. Też zamienię wszystko.
Nie!
Brawo.
Właśnie wpadłem gdzieś i nic nie widzę.
To brawo.
Ale mam dobry pomysł.
Aha.
Siemano.
Cześć. Okej, coś takiego tutaj, no dobra, dobra, dobra. I czy teraz będę miał możliwość? Jest, mam możliwość. A to dziękuję. Wiecie, taki krzyż, ale niech będzie. Tam muszę się jakoś dostać do... Okej. Dostałem się. Teraz tylko trzeba znowu postawić, okej. Znowu okej. No, dobuduj się tam. A ty mi snowmanku liny przynieś najlepiej.
Nie chcę nic mówić, ale mnie tam nie ma.
To się wrócisz.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
No.
Tu. No, nie tu. Dobra, w ten sposób. Chociaż tam u góry nie za bardzo chciałem tego, ale okej. Oj, tu też nie chciałem tak. Teraz muszę młotem tam wykopać, uda mi się? Kuźwa, nie. Jakby denerwuje, jak ten młot zmienia te klocki w półklocki, zamiast wykopać ścianę za nimi. O, dziękuję.
Przesadza.
Nie. Znowu będę musiał tak zrobić? O, nie muszę. No to czemu z tamtej strony tak nie widać tego gówna? Nie, dobra, niech będzie, że tu będzie pochodnia. Wcale nic tam nie widać z drugiej strony.
Okej. I w środku też by się przydały pochodnie postawić. To postawimy je pod tymi oto shitami. O, tu już nie mogę. Dobra. To tu postawimy na środku i mamy wieżę jakąśkolwiek, niech będzie, że taka ona miała być. A teraz młot. Młot, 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 pan młot, dzień dobry. Okej, udaje się jakoś tutaj trafiać w miarę. Spoczko. Nie tak. Cholera, no nie tak chcę. Dobra, wiem jak zrobić. Dobra, czyli wiem, że to tak musi być już. Teraz jest przynajmniej symetrycznie. Okej. Teraz budujemy tak, tak i tak chyba. I mamy wieżę. Nie wieżę, mamy wieżę. Aha, pół klocek z tego zarobiliście. To już rozumiem, dlaczego się rozwala teraz rzeczy kilofem. Kifolem. Dobra, teraz poliny, poliny, poliny. Czy to jest wszystko równo? Chyba tak. Niech sobie tu stoi taka wieżyczka. Ten ziomek sobie oczywiście spadł, bo jest debilem. A ja użyję oto tego powrotu magicznego. I co tam do tej wieży jeszcze potrzebowałem? Liny. Ślepy ja, o jest lina, dobra. To raczej nie będzie problemu. Jestem ciekawy, czy jakiś NPC jest, który mógłby mieszkać w wieży, to najwyżej by się mu jakoś dodało tutaj. Nie takiej magicznej wieży, tylko raczej strażniczej wieży, więc jest różnica, pamiętajcie. Okej. I spoko to wygląda. Chyba taka wieża strażnicza, wiecie o co chodzi mniej więcej, żeby było jakieś oddzielenie od korupcji. I mi się to podoba. Znowu gdzieś tam pobiegł, ale nieważne. Jeszcze mamy w zamiarze zbudować dosyć taką fajną kopalnię tutaj. Tu gdzieś pode mną, gdzie właśnie stoję. I w tą stronę. Stąd będzie już prowadził most.
Nie, co ja zrobiłem?
Cichutko.
Użyłem nie tego, co trzeba, muszę z powrotem tam biec.
O Boże. I dotąd ma być ten most i tutaj, o, tu będziemy budować dalej, tu na tej płaszczyźnie, która jest tutaj. Ewentualnie się poszerzy dotąd i będziemy mieli takie wielkie osiedle, że tak powiem. A się tu będzie mieszkał pod mostem. Hehe. He.
He, śmieszne. Okej. Jeszcze mam jedną skrzynię, dobra. Wytestowałbym to chodzenie po wodzie na większej skali, ale mi się jakoś nie chce. Także tego. No, wieża stoi, tam otwarte drzwi, spoko. Zamykamy z tej. Tu otworzymy, zobaczę, czy tu się jakoś ta spuścić linę. No, jakby ktoś potrzebował wejścia, to też ma. <clears throat> Okej. No i tu jest korupcja, dlatego właśnie postawiliśmy tą wieżyczkę, żeby się raczej nie przedostał, chociaż jest ten kamień, dzięki niemu chyba jest całkiem w porządku. I chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Wiecie, to już byłby koniec. Ała. Znowu wracaj do bazy. Bo ci dom zbezczeszczę.
Po co? Ale po co?
No bo ci dom zbezczeszczę, po prostu. A, już wrócił. Dobra, a teraz chodź tam. Chodź, chodź. W lewo. Chodź. I masz wieżę. Proszę wejść do środka.
No, już ją widziałem.
I tu się prosimy pożegnać. Ja będę stał w tamtą stronę i wielkie dzięki za oglądanie. Strzela do mnie Snowman.
Siemanko.
A ja byłem QrChuck. Cześć.